Kurczę, no nie rozpiesza nas ta pogoda, co? Przydałoby się trochę słoneczka, tak szczerze mówiąc. Teraz będą filmy troszkę rzadziej. Myślę, że za tydzień będzie film dopiero, w sensie w weekend, tak myślę. Bo po prostu większość ekipy wyjechała, też dopiero co mieliśmy koniec kwarantanny, wszyscy chcieli sobie spędzić czas z rodzinką, no i mniej osób było, mniej się też działo i mieliśmy troszkę załatwiania biznesowych jakichś pierdół w związku z tym, że mogliśmy wyjść z domu wreszcie. No, także ten film najbliższy będzie gdzieś właśnie w weekend, ale kolejne ja planuję tak wrzucać co tydzień, także też info dla Was w razie czego. Gdzieś tak mniej więcej co tydzień, co 10 dni. Tak w Stanach się jakoś tam to składało i było najfajniej. Jak on to zrobił? Jak to jest możliwe w ogóle? Nie wierzę w to. Dobra, troszkę się uczyłem, spróbujmy. Jeszcze mi słabo idzie, ale będę umiał. A to każdy zna, uwaga. Tak, to jest maskow, tylko jeszcze nie umiem tego dobrze. Nie wiem, 20 minut się uczyłem obu tych rzeczy i nagrywałem od razu na Instagram. Poczekajcie parę dni, będę umiał mega dobrze. Gra na flecie jest mega kozacka, serio. Obudowy ekipy na sklepie ekipy, zapraszam serdecznie.
Dzień dobry moi drodzy, ja właśnie wstałam, zeszłam sobie na dół i będę próbować przerabiać fotę, bo chciałabym wrzucić dzisiaj zdjęcie, wczoraj sobie coś tam popstrykałam, ale to nie jest takie proste, bo dopiero się uczę korzystać sama z Lightrooma. No mam nadzieję, że mi wyjdzie. Jakie w ogóle macie plany na dzisiaj, bo ja nie mam kompletnie żadnych i nie ukrywam, że trochę się nudzę, więc może się czymś <laughs> zainspiruję. Wiem tylko, że wieczorem idę na siłkę. W ogóle byłam w piątek, to co Wam pokazywałam, że sobie jeździłam na rowerku i mam takie zakwasy, ale to nic, nie poddaję się. Trzeba zrobić formę na lato, które już w sumie jest z nami, chociaż po pogodzie tego nie widać, ale no, trzeba zadbać o siebie <laughs> po tych Stanach zdecydowanie. Myślałam też, czy nie zrobić dzisiaj w ogóle live'a, tak jak ostatnio, ale nie zdążę raczej, bo jestem umówiona, że jadę do babci na obiad, więc zaraz będę musiała się szykować i bym raczej nie zdążyła. Ale może jutro, dajcie znać, czy chcielibyście jutro jakiegoś live'a, jak się maluję, coś tam sobie pogadamy, podpowiadamy na jakieś pytanka. No.
Dobra, uwaga, akcja przegazowa pod McDonaldem. Pozdro, byki, pozdro.
Człowieku, porywam twoich ludzi na melanż, bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. Z lewej suka daje dupę, z prawej żyga kolega.
Drodzy, jestem już w domku, a tutaj co na mnie czeka? Aha, chyba mam testować dwie myszki naraz, więc spoko. Mam słuchaweczki, mam podkładeczkę, a tu mam kubeczek, który dostałam na urodziny. Podobnie, co?
Cześć Wam, dzień dobry. Ja dzisiaj wstałam pełna energii z samego rana. Już się wykąpałam, ogarnęłam i zaraz lecimy z Karolem na śniadanie. Jutro wchodzi film, więc dzisiaj będę jeszcze go montować, a jutro wchodzi film odnośnie tego, kto to powiedział. Ja bardzo lubię odcinki tego typu, ponieważ jak nagrywaliśmy, mogliśmy sobie przypomnieć mega fajne momenty, które były w poprzednim sezonie albo na wakacjach jeszcze jak byliśmy, czy w LA. Mega się cieszę i mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Ja ostatnio też polubiłam chodzenie w dzwonach. Zobaczcie, teraz cały czas mam na sobie te dzwony, które swoją drogą bardzo polubiłam, które polecił mi Karol. I to właśnie Karol mi zaproponował, że Werka, możesz kupić sobie takie dzwony, będą one wyglądały fajnie. Zobaczysz.
Czyli kolory różnią, bo chcę założyć dwa inne buty.
Pokaż. Nie różnią. Nie, nie, no chyba nie.
Trochę różnią.
Ale spoko to będzie wyglądać, mi się podoba. W każdym bądź razie Karol mi doradził, żebym chodziła w dzwonach. Pytacie mnie się też często, skąd mam te dzwony i te dzwony akurat, które ja wybrałam, są z Bershki, ale jest naprawdę mnóstwo propozycji również w innych sieciówkach, jak na przykład H&M, w Zarze, różne modele, różne kolory, więc polecam Wam serdecznie. Jest naprawdę wygodnie i nie musimy się stresować, że wiecie, tutaj nam coś wystaje albo coś, albo że mamy jakiś kompleks nóg. Te dzwony naprawdę są spoko. Wróciliśmy do Polski, więc koniecznie zahaczyliśmy na kalmarki. Jedzonko.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechce. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.